Część. W dzisiejszym filmie zabiorę Was w świat dekoracji wnętrz DIY. Pokażę Wam kilka prostych i kreatywnych pomysłów, które możecie zrealizować samodzielnie, aby nadać swojemu domowi wyjątkowy charakter. Zdradzę Wam, jakie materiały będą potrzebne oraz krok po kroku przeprowadzę przez każdy projekt. Niezależnie od tego, czy dopiero zaczynacie swoją przygodę z DIY, czy jesteście już doświadczonymi twórcami, mam nadzieję, że znajdziecie tu inspirację. Zaczynajmy! Instalacja bram garażowych z własnymi rękami. Automatyczne bramy przekrojowe SA dziś ważnym elementem. Podłoga ciepłej wody z własnymi rękami, funkcje i niuanse. Jak zrobić ciepła podłogę z własnymi rękami, niezbędne materiały i narzędzia, wartość ciepła hydrauliczna, alternatywa dla tradycyjnego. Układanie tarasu, kroku, by krotność instrukcje. Doskonałym rodzajem podłogi ulicznej jest tablica tarasowa. Ona różni się. Zera głosy głos. Głos przeciwko. Nowoczesne drzwi wewnętrzne to nie tylko dźwiękowa i termiczna izolacja pokoju. Jest to pełnoprawny element wewnętrzny, który odgrywa ważna wartość dekoracyjna. Prawdopodobnie jest to kierowane przez producentów materiałów budowlanych, ustalając ceny drzwi. Nie, nie dlatego, że SA zbyt wysokie, ale wcale nie SA niskie. Ale naprawdę chcę, aby wszystkie szczegóły we wnętrzu odpowiadały sobie nawzajem. Ci, którzy nie posiadają niepotrzebnego materiału, oznacza, że U200B U200B mają dobry smak, wyobraźnię i wielkie pragnienie ozdobienia ich życia. Powiemy Ci, jak ukończyć drzwi wewnętrznymi własnymi rękami. Należy pamiętać, że najprawdopodobniej oprócz samych drzwi zbocza drzwi będą wymagały Twojej uwagi i, oczywiście, drzwi. Przygotowanie drzwi wewnętrznych do dekoracji. Niezależnie od tego, jaka metodę wykończenia lubisz, należy przygotować powierzchnię liścia drzwi. W trakcie tego procesu potrzebujesz wysokiej jakości kompozycja samoprzylepna, papier do śledzenia i dowolny obiekt używany jako prasa. Przede wszystkim liść drzwi należy usunąć z zawiasów i dokładnie sprawdzić obecność opóźnionych miejsc, pęknięć i pustek. Wyłuszczone obszary powierzchni muszą być ostrożnie i delikatnie pokryte klejem, przykrytym śledzeniem papieru na gorze i naciśniętymi prasa. Małe pustki i pęknięcia SA również doskonale eliminowane przy użyciu roztworu kleju. W przypadku głębokich pęknięć będziesz musiał majstrować trochę dłużej. Z reguły SA wypełnione drobnym trocinami, zmieszane z lakierami do mebli lub kleju konstrukcyjnym. Sposoby zakończenia drzwi wewnętrznych. Najprostsze metody wykończenia drzwi wewnętrznych to obraz, otwarcie z lakierem, marszczenie. Część decoupage, krakelur. Drzwi do malowania. Wykończenie drzwi wewnętrznych poprzez nakładanie na niego farby najczęściej stosowanej metody aktualizacji liścia drzwi. Praca wykorzystuje wodne roztwory organicznych lub syntetycznych substancji kolorowanki. Rezultatem takiej powłoki jest zaktualizowany, jaśniejszy widok na drzwi. Rozwiązanie należy wybrać, koncentrując się na początkowym kolorze drewna.
Lakier otwierający, aby pobierać drzwi, mistrzowie na wszystkich rekach wola parkiet lakier lub polski lakobele. Obie opcje dobrze rozprzestrzeniają się i wnikają głęboko w drewno. Lakobace ma dodatkowy plus, ten kompozycja łaczy podstawę lakieru i zabarwiania. Możesz nałożyć powłokę pędzłem, wałkiem lub opryskiwaczem. Jednak eksperci zalecają pierwsza opcję, argumentując swoją opinię z faktu, że gdy ruchy pędzla równoległe do włokien drzwi lub struktura lakieru jest stosowana bardziej równomiernie. Aby uzyskać bardziej estetyczny wynik, liść drzwi jest otwarty dwukrotnie. Morken dość często, dekorując ten sam liść drzwi, na początku jest on przetwarzany z plama, a następnie pokryty lakierem. Morken pozwala osiągnąć pożądany odcień drzwi, a lakierowanie poprawia jasność tekstury. Późniejsze szlifowanie daje tortury materiału. Jeśli powierzchnia matowa nie jest zadowolona z jakiegokolwiek powodu, to po szlifowaniu konieczne jest polowanie i wysychanie. W rezultacie drzwi wewnętrzne nabierają lustra i praktycznie nie różnią się od tych wystawionych na półkach. Sowa za pomocą czci stare drzwi wykonane z zetonów, trociny lub niskiego poziomu drewna mogą znaleźć nowe życie i wyglądać jak drogi. Elegancki produkt o wysokiej jakości. Głównym wymogiem jest dokładne przygotowanie płótna, a mianowicie szlifowanie. Naklejka forniru jest bezpośrednio na włóknach lub po przekatnej. Trzymanie naklejek winylowych, jeśli nie przypisujesz się kategorii mistrzów, we wszystkich rekach, wybierz najprostsza i najtańsza opcję ukończenia drzwi wewnętrznych naklejkami winylowymi. Ta metoda jest szczególnie dobra, gdy trzeba tylko ukryć zadrapanie lub niewielkie uszkodzenie liścia drzwi. Uzbrojony w miękka szmatę, suszarkę do włosów i nożyczki papiernicze, możesz zaktualizować drzwi w ciągu kilku minut. Przed nałożeniem winylu lecz powierzchnię. Ani brudu, ani tłuszczu nie powinny być. Następnie należy dokładnie wyrównać naklejkę i oddzielić wzór od podłoża, do którego jest przymocowany. Sam obraz jest przyklejony jak tapeta, która ostrożnie pachnie serwetka, aby uniknąć tworzenia babelków. 10 do 15 minut po tym, jak winyl zabrał mu obszar drzwi, ostrożnie, powoli, aby nie uszkodzić rysunku, usuń montażowy film obejmujący naklejkę. Jeśli film zostanie słabo usunięty, podgrzej go trochę za pomocą suszarki do włosów. Za pomocą suszarki nudne naklejki winylowe można łatwo usunąć z dowolnej powierzchni. Dekup of wnętrza drzwi. Technika decoupage drzwi wewnętrznych nie jest bardziej skomplikowana. Sumienne hostessy będą mogły samodzielnie zrobić takie wykończenie, ponieważ liść drzwi z zawiasów nie może być nawet usuwany.
Przygotowanie drzwi, w tym przypadku standardowe mycie i suszenie. Następnie, aby nie plamiować sąsiedniej przestrzeni, możesz przykleić taśmę wzdłuż obwodu otworu. Liść drzwi jest dokładnie przygotowany, wcierany zwykłymi świecami parafinowymi i farbami. Teraz przechodzimy do klejenia kart decoupage, które należy najpierw trzymać w chłodnej wodzie przez 5 do 10 minut. Przed przyklejeniem pozostałej wody należy usunąć serwetka, a następnie delikatnie nałożyć klej PVA zarówno na wewnętrzna powierzchnię obrazu, jak i samych drzwi. Po tym, jak karta zajmuje miejsce na liściu drzwi, musisz dokładnie sprawdzić wynik obecności fałd i babelków, ponieważ wtedy nie można naprawić takich niedociągnięć. Gdy wzór jest całkowicie suchy, jego krawędzie SA przetwarzane z najcięższa warstwa białej kit, której ekscesy SA starannie usuwane za pomocą papieru ściernego. Na krawędziach płótna i platbandów możesz zrobić sztuczne lekkie zadrapania, aby drzwi wyglądały w stylu retro. Druga, bardziej ekonomiczna opcja dekorowania drzwi za pomocą elementów wykutych z serwetek. SA one wybierane tak, aby pasowały do U200 BU200 pokoju, nakładane do drzwi kleju i to samo odbywa się fragmentem. Serwetki SA przyklejone do drzwi, wygładzone, pozwalają wysznać, a następnie pokrywają drzwi lakierem akrylowym. Krakelur podobna dekoracja drzwi wewnętrznych to oryginalna opcja, idealna dla wentylatorów antyków. Biorąc pod uwagę, że taka dekoracja jest rzadka, twoje wnętrze będzie więcej niż oryginalne. Technika krakelura obejmuje zastosowanie dwóch warstw lakieru. Jednocześnie związki lakieringowe muszą być wybrane różne pod względem spójności i czasu suszenia. Powierzchnia liścia drzwi do krakelur jest przygotowywana w taki sam sposób, jak w przypadku naklejek winylowych lub klejących, TJ. Oczyszczone i rozkładane. Początkowo stosuje się lakier krakelur. Po całkowitym wyschnięciu pierwszej warstwy na nim jest specjalnie starzejący się lakier zawierający bytem. Bytem jest używany w celu zwiększenia efektu i wyraźniej podkreślenia pęknięć na jasno. W przypadku ciemnych powierzchni używana jest farba akrylowa. Technologia opisana powyżej jest uważana za najlepsza. Aby uprościć proces, możesz użyć jednego lakieru krakurowego, który jest pokryty kontrastująca farba na gorze. A ci, którzy wola tańsze opcje, zamiast lakieru krainowego, możesz użyć kleju PVA, octu, żelatyny, a nawet białka jaja. Drzwi wkładka domowe. Mistrzowie z doświadczeniem z drewnem wybierają bardziej złożone metody dekorowania drzwi wewnętrznych, na przykład takie jak inkrustowanie, a także jego odmiany, entarsje i markietra.
Materiały do U200 BU200 inkrustowania drzwi wewnętrznych to szkło, Windows zabarwiony, lustra, skora lub skórki, cinowka, bambusowe zasłony. Podczas wykonywania intarsji używane jest drzewo, a gdy używana jest markwetra fornir. Praca jest całkiem czasowa, wymaga pewnych umiejętności i wyobraźni. Ale w wyniku takiej dekoracji niezrównane opcje projektowe dla drzwi wewnętrznych SA uzyskiwane bez niczego. Zabarwiony obraz drzwi wewnętrzne wyglądają niezwykle atrakcyjnie, w których zwykłe wkładki szklane SA zastępowane przez witraże. W przypadku takiej aktualizacji potrzebne będą witraże szklane, najlepiej na oparciu o wodę, szkic wzoru i szkła bezpośrednio, na które zostanie zastosowane okno z zabarwieniem. Sam proces aplikacji jest następujący. Pamiętaj, aby poczekać na całkowite suszenie kolorów, być może będziesz musiał cierpieć jeden dzień, a nawet więcej. Suszone szkło z wzorem jest starannie wkładane do miejsca, a zaktualizowane drzwi wewnętrzne z malowaniem witraży zajmują godne miejsce we wnętrzu. Wzór piaskowania. Jeśli twoje wewnętrzne drzwi mają szklane wkładki, możesz upiększyć drzwi, zamawiając wzór piaskowania na szklankach. Zrób to w specjalnych warsztatach. W rezultacie drzwi zyskają ekskluzywny projekt, a jeśli zastapisz zwyczajne okulary lustrami, a także zastosujesz na nich rysunki, okaże się bardzo pięknie. Drzwi wewnętrzne jak DIY nowe życie starych drzwi wewnętrznych już wymyśliliśmy. Ale widzisz, należy również uporządkować otwory, w przeciwnym razie zaktualizowane, piękne drzwi będą wyglądać po prostu nieodpowiednie. Aby dekoracja drzwi była łatwa i szybko przeprowadzona, przeanalizujemy cały proces według etapów. Wykończenie stoków drzwi wewnętrznych dekoracji drzwi nie można uznać za kompletna, jeśli wewnętrzne i zewnętrzne stoki drzwi nie są uporządkowane. Oto kilka możliwych opcji wdrażania tych prac. W razie potrzeby drzwi można ozdobić malowaniem na szablon. Jak to zrobić, obejrzyj wideo. Okazuje się, że dekoracja drzwi i drzwi wewnętrznych nie jest tak trudna sprawa. Najważniejsze jest tutaj uwaga i pragnienie. A jeśli dodasz fantazję, to z dowolnych, najbardziej zwykłych drzwi możesz zrobić arcydzieło. Wewnętrzne laminowane drzwi niedrogie, piękne i niezawodne opcja dla Twojego domu. Dzięki dużemu zakresowi modeli możesz wybrać drzwi odpowiednie dla swojego wnętrza. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, Donmet zmień następujące pole, wpisz swoje imię, Twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, Donmet zmień następujące pole, wpisz swoje imię, Twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej zostań.
Autorem i zarabiaj portal budowy Strort 2011-2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji z witryny jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu na temat dekoracji wnętrz DIY. Mamy nadzieję, że zainspirowaliśmy Was do stworzenia własnych, unikalnych projektów, które nadadza Waszym przestrzeniom niepowtarzalny charakter. Pamiętajcie, że najważniejsze jest, aby czerpać radość z procesu twórczego i wyrażać siebie poprzez dekoracje. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych inspiracji i porad. Do zobaczenia w następnym odcinku.